Cześć, z tej strony Mateusz z Pryzmat Media. Dzisiaj zapraszam do kolejnego filmu, w którym odpowiem na pytanie, czy warto reklamować wszystkie Twoje oferty na Allegro na platformie Allegro Ads. I odpowiedź jest może nie prosta, ale krótka. To zależy. Co mam przez to na myśli? Wiem, że odpowiedź jest dosyć uniwersalna, używają jej wszyscy prawnicy i ekonomiści. Natomiast to zależy, dlatego że i warto, i nie. Zdecydowanie nie warto reklamować ofert w długim terminie. To znaczy, że jeżeli przez dłuższy czas reklamujemy i będziemy reklamować wszystkie, to po prostu na tym stracimy. Najprawdopodobniej, oczywiście są wyjątki. Dzieje się tak dlatego, że reklamować opłaca się tylko wybrane oferty, które się sprawdzają, bo po pierwsze osiągają odpowiedni zwrot z inwestycji, czyli to, co zainwestujemy w ich reklamę, zwraca się kilku, kilkunastu nawet krotnie i na tym zarabiamy. I lub dwa, są to takie przedmioty, być może na których nie zarabiamy samych w sobie, natomiast one zachęcają klientów, żeby dokupowali jeszcze inne rzeczy z naszego asortymentu, czyli ta oferta przyciągnie ich uwagę, oni wejdą, ale załóżmy brakuje im do darmowej wysyłki, więc będą dobierać inne. Lub to będzie furtka, żeby zobaczyli resztę naszego asortymentu i w ten sposób zdecydowali się zakupić. Więc w długim terminie nie reklamujemy wszystkich. A dlaczego zależy? Bo warto reklamować wszystkie, żeby zobaczyć, które są tymi, które warto reklamować. Więc jeżeli zaczynacie reklamę w Allegro Ads, zdecydowanie spróbujcie reklamować wszystkie, ale musicie to odpowiednio skategoryzować, żeby wyciągnąć z tego wnioski. Jeżeli macie dużo przedmiotów, dużo ofert i wrzucicie wszystko w jeden worek, ciężko będzie Wam wyciągnąć wnioski. Będziecie widzieć, które poszczególne oferty sobie radzą lepiej lub mniej i wtedy możecie zarządzać nimi pojedynczo. I to jest oczywiście ok, natomiast nie jest to najbardziej efektywna metoda i zabiera bardzo dużo czasu. Więc zalecam zrobić kategorię. To już w dużej mierze zależy od tego, jaki macie asortyment, ile macie towaru.
Nawet kiedy ja to robię dla swoich klientów, to wygląda zupełnie inaczej u jednego klienta i zupełnie inaczej u drugiego. Właśnie ze względu na to, że mają różny asortyment, różne kategorie. Można przyjąć, że pokategoryzuj na kategorie jako kampanię, a dopiero następnie w grupach reklamowych rozbijaj. Możesz to rozbijać na podkategorie lub po przedziałach cenowych. Jak dokładnie to zrobisz, zależy też od tego, jaki chcesz poświęcić budżet. Bo wiadomo, im więcej kategorii, tym więcej budżetu będziesz potrzebował, żeby móc je reklamować. Chociaż minimalny budżet jest 3 zł, więc możesz zrobić właściwie dużo tych kategorii, tylko że z racji tego, że budżet jest niski, bardzo długo będziesz zbierał o nich dane i statystyki, więc to też nie jest super rozwiązanie. Natomiast skąd wiemy, co się sprawdza, a co nie? Allegro Ads daje nam możliwość wglądu w statystyki wszystkich ofert i do tego chcę Was teraz zaprosić. Pozwólcie, że trochę się zmniejszę. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że już nie musicie mnie oglądać. Super. To jest raport. To jest przykładowy raport. Oczywiście danych tutaj nie mogę pokazać ze względu na to, że jest to raport jednego z moich aktywnych klientów. Mogę Wam pokazać tylko taki malutki wycinek, w którym będziecie widzieć same statystyki i to, co chcę Wam przekazać. Czyli przede wszystkim, jakie statystyki są widoczne w raporcie ofert? Są kliknięcia, czyli to nam mówi, ile osób kliknęło, czy jaka była łączna suma kliknięć, a nie ilość, bo jedna osoba mogła kliknąć dwa razy, więc mówimy tutaj o sumie kliknięć, odsłony, czyli tyle razy, ile wyświetliło się na ekranach komputerów nasza reklama. Click-through rate, CTR, to jest współczynnik określany właśnie na bazie tego, ile osób kliknęło spośród tych, którym została reklama wyświetlona. Średnie CPC, czyli koszt kliknięcia. Przypominam, w Allegro Ads rozliczamy się za kliknięcie i ono jest ustalane, wysokość jest ustalana na zasadzie aukcji między reklamodawcami, stąd te wahania. Możemy natomiast ustalić maksymalne CPC. No i tutaj widzimy średnie przypadające, średnią ze wszystkich kliknięć. Następnie koszt, czyli jaki koszt został poniesiony na tą konkretną ofertę, zwrot z inwestycji. No i dalej już zainteresowanie, sprzedane sztuki i wartość sprzedaży. Skupimy się na tych pierwszych. Przede wszystkim Click-through rate. To jest współczynnik, który mówi o tym, na ile dobrze Twoje miniatury, Twoje opisy, dodatkowe elementy takie jak super sprzedawca, smart czy monety, wszystko łącznie, na ile dobrze to działa, przyciągając klientów. Więc jeżeli widzisz, że gdzieś ten współczynnik jest niski, a przepala budżet, warto się zastanowić albo A, nad wyłączeniem tej oferty z reklamy, albo B, a właściwie obie opcje powinny zastosować, więc B, poprawę tytułu, miniatury, ogólnie widoczności, tak? Czyli tych wszystkich elementów, które wpływają na to, czy klient będzie chciał wejść w naszą ofertę. Więc od tego jest click-through rate. Następnie tutaj nie ma bezpośrednio podanej skuteczności konwersji, conversion rate, i to jest mniej więcej ile osób kupiło na wszystkich, którzy weszli w aukcję. No i to jest o tyle ciężkie do określenia, mając tylko te statystyki do dyspozycji, że tutaj mamy ilość sprzedanych sztuk, a nie ilość dokonanych transakcji, więc nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile razy ktoś skonwertował, a ile razy ktoś kupił kilka przedmiotów. Więc to nie będzie do końca to samo, natomiast mniej więcej oddaje ten sens i jesteśmy w stanie policzyć i zobaczyć, że jeżeli przedmiot w podobnej półce cenowej na 100 wyświetleń sprzedaje się 10 razy, a drugi sprzedaje się raz albo dwa, no to nawet jesteśmy w stanie zobaczyć tą proporcję, tą różnicę i wiemy, nad którym powinniśmy pracować. Tylko właśnie, są tutaj dwie rzeczy, na które musicie zwrócić uwagę, żeby nie wpaść w pułapkę. Więc przede wszystkim click-through rate to jest współczynnik kliknięć, natomiast nie mierzcie kompletnie różnych przedmiotów w ten sam sposób. Nie możecie sobie ustalić, że dla wszystkich waszych produktów click-through rate 3% to super, 0,5% to super źle. No bo są różne przedmioty, różne kategorie i trzeba jeszcze brać pod uwagę te inne zmienne. No ale po raz kolejny takie ogromne różnice jesteśmy w stanie zobaczyć, szczególnie porównując do podobnych przedmiotów czy przedmiotów z podobnej półki cenowej. Zwrot z inwestycji to jest jedna z najważniejszych, myślę, współczynników. To jest, na tym skupiamy się, obsługując naszych klientów, żeby ten zwrot był jak najwyższy, bo on oznacza, że z jednej złotówki w tym przypadku wraca w wartości sprzedaży 18 złotówek, czyli klient, który zainwestuje 1000 w reklamę, osiąga sprzedaż na poziomie 18 tysięcy. No i przy takich poziomach możemy mieć pewność, że Ten zysk uzyskany opłaci, czy ta wartość sprzedaży opłaci wszystkie koszty, opłaci naszą obsługę i wtedy prowizję Allegro i wtedy to, co zostaje, jest na pewno zyskiem, więc dlatego tutaj trzeba się skupiać na tym, uważam, najmocniej. Patrząc jednak i na jedno, i na drugie, czyli na zwrot z inwestycji i na konwersję z kliknięć, musicie patrzeć, czy wynik jest wiarygodny, czy jest miarodajny, czyli czy próba była wystarczająco duża. W przypadku zwrotu z inwestycji jest to koszt poniesiony na reklamę, bo widzicie tutaj, pokazałem specjalnie ten raport jako ciekawostka, ponieważ możecie zobaczyć na samej górze jest zwrot z inwestycji na poziomie 2448. To znaczy, że z zainwestowanej złotówki mój klient wyciągnął 2448, tak? No nie, bo jest coś takiego obok jak koszt i koszt mówi o tym, ile zostało wydane na tą reklamę. Czyli tak naprawdę to jest po prostu szczęście. Komuś się wyświetliła reklama raz, ktoś w nią kliknął raz, zapłacił za to 25 groszy i kupił produktów za 600 zł. Czyli to tak naprawdę nie daje nam żadnej informacji. Trzeba patrzeć na koszt, jeżeli jest wystarczająco wysoki, wtedy jesteśmy w stanie określić, czy ten zwrot z inwestycji jest realny, utrzyma się i będzie się powtarzał. To samo z kliknięciami i konwersją. Zobaczmy, tutaj mamy 11%. To jest bardzo dobry wynik. Natomiast po raz kolejny zobaczmy, jaki jest wolumen tego. Jest jedno kliknięcie i 9 odsłon. Czyli po raz kolejny to kompletnie jest niemiarodajne, niewiarygodne, bo nie mamy wystarczającej próby. Niżej, jak już zauważymy, jest 119 odsłon i 2 kliknięcia, więc procentowo to wychodzi 1,68. No i ten wynik jest już dużo bardziej realny. Natomiast to jest dalej 100 odsłon, to jest dalej bardzo mała próba, chociażby możemy zobaczyć, że całościowo tych odsłon jest prawie pół miliona. Więc analizujcie te raporty, z nich będziecie wyciągać te właśnie wnioski, czyli które oferty warto reklamować, które warto poprawiać i co w nich należy poprawiać. Bo jeżeli konwersja jest niska, to powinniście pracować nad samym środkiem oferty, czyli tym, jak wygląda opis, jakie są zdjęcia, tym, na ile wiarygodni jesteście wy jako sprzedawca. A co do CTR-a, tutaj widzicie, czy należy poprawić miniaturkę, tytuł i dodatkowe opcje, które zwiększają waszą widoczność. No i tak jak już kilka razy mówiłem, jeżeli poprawicie te elementy, to nie tylko poprawi wam się zwrot z inwestycji w Allegro Ads, ale też wzrośnie wam sprzedaż organiczna, bo te elementy wszystkie są od siebie zależne i powiązane. No dobra, to jeszcze ostatnia rzecz. Jeżeli już wybierzemy te przedmioty, dla przykładu, dla ułatwienia weźmy jeden, wybierzecie tą jedną ofertę, którą chcecie reklamować, to czy ona zawsze będzie dobra, czy zawsze będzie się sprzedawać? No i tu jest odpowiedź oczywista, nie. I powodów może być kilka, przede wszystkim trendy. Są trendy roczne, jeżeli tutaj możemy to od razu sprawdzić w planerze. Mogę Wam pokazać na przykładzie. Planer to jest narzędzie dostępne w Allegro Ads dla sprzedawców, którzy wykorzystują minimum 3000 budżetu w kwartale lub w abonamencie. Weźmy na przykład bardzo sezonowy produkt, narty i trend roczny. Celowo wziąłem bardzo sezonowy produkt, żeby pokazać Wam, o co mi chodzi. I ewidentnie w styczniu jest pik, natomiast przez sezon letni no, nie będzie nam się to tak sprzedawać, nie ma sensu tego tak promować na takim samym poziomie jak w zimie. No i oczywiście pozostałe przedmioty nie wszystkie będą w ten sposób wyglądały, niektóre będą mniej lub bardziej ten trend miały wyraźny. Komputer, no on miał akurat w kwietniu wzrost przez koronawirusa, więc to też może nie być najlepszy moment. A druga fala w październiku. Buty się kupuje cały rok. No ale widać, jak na kwiecień też buty się kupuje nowe. Dobra, w takim razie spróbujmy coś, co na pewno używa się w mniej więcej podobnym stopniu przez cały rok. Papier toaletowy. O, i tutaj widać idealnie. Oczywiście marzec jest tutaj super wyjątkiem, gdzie mamy <laughs> kilkukrotnie większy pik, który wiadomo spowodowany po raz kolejny COVID-em i paniką. Natomiast w pozostałych okresach utrzymuje mniej więcej ten sam poziom. Nie będę już szukał kolejnych przykładów, myślę, że wiecie, o co chodzi. No i to jest przykład takiego trendu sezonowego, trendu rocznego, który się powtarza. Jest mniej więcej cykliczny. Innym powodem może być trend wynikający z popularności jakiegoś danego przedmiotu. Chociażby teraz popularne są maseczki z 8 gwiazdkami. Wiadomo, z czym to jest związane i teraz ich sprzedaż jest większa, czy ewentualnie sprzedawcy już podłapali ten trend i produkują nie tylko maseczki, ale inne rzeczy jak koszulki, kubki i cokolwiek im przyjdzie na myśl, gdzie można 8 gwiazdek umieścić. No i na to jest w tym momencie popyt. Natomiast strajki nie będą trwały wiecznie, ten czas też się kiedyś skończy. No i wtedy przyjdzie inny trend na coś innego i wtedy trzeba będzie znaleźć taki element, jeżeli chcemy go sprzedawać. No i wiadomo, wtedy ta oferta, ten produkt będzie się sprzedawał, dopóki nie pojawi się, dopóki nie skończy się ta moda, to raz, albo dopóki nie pojawi się wystarczająco duża oferta, konkurencja, przepraszam. Nie pojawi się wystarczająco duża konkurencja. Przykładem może być fidget spinner, który wszedł jako ciekawostka i dosyć szybko na początku super się sprzedawał, a już po dosyć krótkim czasie łatwo było zaobserwować, że wszędzie Amazon, Allegro, AliExpress, wszystko było zalane tymi fidget spinnerami lepszej lub gorszej jakości. No i wiadomo, że jeżeli już jest taka konkurencja, no to wtedy ta oferta niekoniecznie będzie się sprzedawać, bo musielibyśmy konkurować ceną. Jeżeli konkurujemy ceną, mamy mniejszą marżę, którą możemy pokryć koszt reklamy. Więc to jest kolejny element, który wpływa na to, czy oferta przestaje być opłacalna do reklamowania. No i wydaje mi się, że to jest tyle. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania w tym temacie, piszcie je bezpośrednio w komentarzu lub możecie je napisać do mnie przez formularz kontaktowy na stronie. Na dole pod filmikiem zostawiam linki do swojej strony. I dziękuję, jeżeli wytrwałeś do samego końca. Widzimy się na następnym filmiku. Cześć.
O, teraz.
Timon, nie szczekaj, bo nagrywam. Tak się składa, że mój pies chyba nie lubi, jak nagrywam filmiki na YouTube'a. Timon, co myślisz o tym, co myślisz o moich nagraniach? Mam nadzieję, że wam się podoba bardziej.